To są zdjęcia. <laughs> Słuchajcie, jak wracaliśmy z Pago, już to było późno, nie? <laughs> I to było, słuchajcie, jeszcze. <laughs> I to jeszcze było Coffins, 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 yes, and another one.
Coffins, I guess.
The second. Okay, clear.
Get the plan.
Okay.
And resmoke city.
Oh shit, I have the. Pożyczko sobie dla Evrona. Nie, no Evron to scammer, słuchajcie, on kurde nie odda później. 1,31. Po prostu mi spadło chyba, wiesz? Chyba że lewa ręka ma mniej HP po prostu.
Bo to tak działa, że
Prawa ręka jest, wiesz, dobrze umięśniona, bo tą ręką walę konia, a lewą nie.
CMS zmniejsza HP o wiele więcej, masz jeszcze taki survival.
Ty gościu, to ty, Jezu, Jezus Maria. Skrut. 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 Lecimy. Ja pijany? Ja gdzie ja pijany? Gdzie ja pijany?
Tak?
Tak.
Więcej kurwa z nim nie zagram, nie? Przynajmniej kurwa przez 3 miesiące.
No właśnie. Ja właśnie byłem ciekaw, co odwalił Pongowski.
Obiecuję kurwa.
Czy tak, A, nie przyszedł, B, groził ci byniami, C, upierdzielił, tak cię nawalił, że o godzinie 17 dopiero w ogóle poszedłeś spać.
Nie, to jest tak. Nie, zapomniałeś powiedzieć, bo jest A nie przyszedł, B nie przyszedł, C nie przyszedł, a potem dopiero groził.
Nie, no to chyba rzadko z Pongowskim imprezowałeś, stary. My z Sajem, jak tam żeśmy z Pago chodzili w balety, to były różne opcje właśnie. Albo nie przychodził, albo szczuł byniami, albo spijał tak,
Nie wiem, chodzi mi.
Albo gryzł kogoś i zrzucał winę na psa, to też było dobre.
że. Jak co?
Jak ugryzł kogoś i powiedział, że to pies.
A, no właśnie. <laughs> To też przecież była impreza, gdzie przecież ugryzł pewną dziewczynę
No tak.
No, ja już więcej z nim nie rozmawiam.
i mówił, że to wcale nie on, tylko pies.
Nawet nie napisał.
A ślady, w ogóle ślady uzębienia były ewidentnie Pongowskiego przecież w tym.
Powiem wam tylko tyle, nawet chujek nie napisał, że nie przyjdzie, w ogóle do tej pory się kurwa nie odezwał. Już 2 dni minęły, nie?
A to może coś mu się stało?
A to jest typowy Pongowski.
O, Izaka zabiłem! Zabiłem Izaka i Lecha, ja pierdolę! Szutujcie to, ludzie, szutujcie to! Szutujcie to! Pokażę to jutro, kurwa, jak ja pierdolę! Czekaj, muszę ci.
Gotowy?
Ci zrobię.
Co?
<laughs> Nie słyszałeś, co oni gadają?
Nie, już mnie nie było.
Izak, widzę cię, stary, ja zaraz na zabaw zejdę, gubi frytek.
Powiedz jak ready.
Izak, Jezus, ja
To był zły pomysł dojeżdżać na
Co jest grane? Co się dzieje?
Ready?
O nie,
Poczekaj. Dobra, mogę. Góra? Domek?
Tak, zaraz idę. Oni tu mogli zejść, czy nie bardzo, Pago?
Mógł teoretycznie w timing.
Raczej nie.
Drzwi jest jeden obity. Kurwa macie, no nie mogę zabić nic, no.
Nie wychodzi chyba.
Nie wiem, jak to się dzieje, że nic nie mogę zabić, no jak?
Dobra, ja nie mogę
Na drzwiach ma 0-1.
Rampa 1.
Dobra, to będziesz rotował jak coś.
Silo, nie widzę nic outside, nie widzę nic outside.
Że Snachi opuszcza ex Virtus Pro i Biały gra teraz z Virtusami byłymi.
Czyli kto tam gra?
Słyszałeś ploty? No teraz Snax, PHR, Vegi, Kamil i Biały.
<laughs> Nie wiem, kurwa, roszady, karuzela, dobra człowieku, sami nie wiedzą, czego chcą się zesrać czy co.
No właśnie. No szukają rozwiązań, no bo znaczy ten, w sensie Snachi, no to już coś tam też mówił o różnych takich opcjach, więc też tak pachniało jego odejściem od dłuższego czasu. No i tam próbują jakoś łatać pewnie za nim dziury.
Tak, każdy z nich za dużo myśli i myśli chujowo, za przeproszeniem.
No właśnie, no to widzisz, my to mamy drużynkę z Sajem, Pago, Pevorem.
Właśnie, jakby każdy na sobie się skupił na swoich błędach i tak dalej, a nie patrzył na jednego, co robi źle, to byłoby dużo lepiej. A nie, trzeba zawsze winnego znaleźć i go zlinczować i tak dalej. A zresztą nie moje gierki, nie mój cyrk, niech się bawią sami.
Może do pewnej rzeczy trzeba samemu dojść.
Mam losa.
Domek B.
Już nie da się grać tak, kurde, nie wiem.
Fajnie.
Czemu ty DDoSerze tak robisz?
Dobra.
Jak tam, Piotrek?
Powiedz, czemu takie rzeczy robisz? Jak możesz być takim skurwysynem, powiedz mi, no.
Peter?
No nie wiem, ja mam widzisz znowu losy, ja nie wiem, znowu mi ktoś dodosuje, to jest niesamowite, no.
Sajo ma 500 pingu.
Losa ma znowu? Pauzę dajemy.
Ta, no ja potrzebuję pauzy, bo ja nie mam, nie nawet.
Tech czy...
Daj pauzę, obojętnie. Ten.
5 sekund dajcie.
Pauzę normalną możesz dać. Nie ma pauzy chyba, gramy.
Saju! Dawaj.
Saju też ma.